Cześć, w dzisiejszym odcinku pokażę wam parę cheatów. Przykładowym cheatem jest na przykład coś takiego. A jeszcze na początku zapraszam was do subskrypcji i lajkowania tego filmu. Polećcie ten film znajomym i lecimy.
Aha, Miti. E, obawiam się. Ty w ogóle te modelucha w tej wyspie. Dobra, ja się tu tepnę, bo inaczej to może być nieciekawie. Player list, troll, e, patrz, czekaj.
No.
E, e, tylko nie wiem, jak cię mogę tepnąć teraz.
Ale wiesz co, te samoloty przestały już tego, tego balansować.
Tym mogę ci zespawnować na przykład strażników.
No dawaj.
No i już chyba gdzieś tam powinni być.
No w sumie no jest paru mnie, o! Przecież to są Jezusy.
No to w takim razie... Nie, masz kilku przeciwników. Mogę cię, chłopie, podpalić. O, oj.
Zastrzelił mnie. On mnie po prostu zastrzelił.
Aha, myślałem, że to dlatego, że dałem opcję, żeby cię podpalić, ale ja ich... Co, co, co złego widzę, to, to nie ja. Dobra, czekaj, pogadamy.
Ale przez to też mam niedużo F P S-ów. I leży tu na ulicy paru mnie. Tylko z innymi włosami.
Yy,
E, żeś mnie do domu jakiegoś tepnął.
wiem, tylko wcisnąłem teleport to I D i teraz nie wiem, co znaczy I D.
Mm.
Yy. Hmm. Hmm. Yy, po, pomyślmy.
No nie wiem.
A ty gdzieś się już wczytałeś?
Wiem tyle, że mnie jeszcze długo wczytuje.
Hmm. Hmm. Nie, mam do ciebie teoretycznie prawie dwa kilometry. Okej, tylko może się do ciebie.
A mnie wciąż wczytuje.
Okej, to było teleport, nie, było troll, o, attach. Dobra, tepnąłem się niby do ciebie, ale... Ale... Ale są tylko spadające samoloty.
Ty, bo my stąd zaraz wylecimy. Yy.
No faktycznie.
Ty, dawaj na trzy cztery wysiadamy, bo stąd się nie od, odwięzimy, tak że tak powiem.
No.
trzy, cztery. Yy, dobra, udało mi się. O. A,
Czekaj, a co z samochodem?
yy, le, lata gdzieś tam jeszcze. O, tam jest. Nie. To ja mam nadzieję... O, leci!
Gdzie leci?
Nad nami.
Jak to nad nami?
O. No, te... Dopóki w nas nie uderzy, to go nie zobaczymy.
Czekaj, bo ja go gościa nie widzę, nie?
Prawdopodobnie odleciał znowu w powietrze.
No, e, misja ta kosmiczna.
Yy, czekaj, spróbuję zrespić jakiś fajny statek. A, tu nie można respić pojazdów, okej.
To we, we, we mnie tepnij gdzieś.
Okay. Yy, o, zrespił się jeden.
Ło, jejku.
Yy, czekaj, może, może uda mi się wsiąść. Ja jestem panem kapitanem, proszę, proszę się.
No.
Yy, no to jest Titanic, no idź stąd. Pff.
<laughs> No. Więc tak.
Morskie, morskie opowieści.
Tak.
Swoją drogą, jakbyśmy mieli więcej osób do grania, to moglibyśmy zrobić jakieś wojny piratów czy czegoś.
No. Myślę, że masz godmoda?
O, ma, mam godmoda, tylko że mnie powaliłeś na glebę.
Mhm.
Pamiętaj, że to jest zawsze ja mogę cię zabić na środku morza.
Tak, tak. <laughs> Wiem.
No, także rejs w drugą stronę będzie chwilę trwał.
No.
To może za ten czas spróbuję się pobawić w jakiś sposób efektami pogodowymi. A nie, bo ty, ty, ty tego i tak nie będziesz widział.
Nie no, na tamtym drugim train, tym, tym to było widać.
No tak, wiem, tylko że nacji niestety nie widać, to jest smutne. Yy, czekaj, co ja bym mógł zrobić? Ty, w ogóle mam nadzieję, że my płyniemy w kierunku miasta. Tak, tak, dobrze.
A ja wiem?
Chyba, chy, chyba, nie, dobra, jest góra, dobra.
Wiesz co, wydaje mi się, że chyba tak.
Tak, tak, tak. Yy, kapitan.
Powiem ci tyle, no skoro mogłeś mi zrespić coś szybszego...
Ale to miało być klimatyczne, a nie szybkie.
E, Tak, i się tu tuczemy z piętnaście minut. Zaraz...
Panie, panie, pan, pan zamkniesz mordę i pan płyniesz? Chciałem ci wbić kosę, żebyś zobaczył, jak to jest zostać zdetronizowany, ale tego nie zrobię.
No ale jak? To przecież... Ja widzę świat przez różowe okulary.
A ja widzę, że łajba się pali.
O nie. Nie no, co temu kutrowi, temu Tytanicowi się zrobi?
Ej, kurde, zapomniałem, że dałem mu god, god, godmodo.
<laughs>
Dobra, to ja, po, ja połowię sobie rybki.
A to policja to cię jeszcze goni?
Nie. Dlatego stwierdziłem, że będę sobie łowił ryby.
Okej. Ci powiem, że jesteś może trochę bliżej.
Cip, cip, taś, taś. Ty, a tam dalej w ogóle leci jakiś he helikopter policyjny.
No właśnie dlatego się pytam.
O, <laughs> pa, już nie leci.
<laughs>
Pa, pa.
I patrz, nawet... No gdzieś się tam za, za, za tego zakręcił.
No, bo strzeliłem mu specjalnie w śmigło.
No widzisz.
Dobra, będę wypatrywał. Dobra, żeby nie było, spróbuję trochę ulepszyć nasz, nasz pojazd wodny.
Panowie policjanci.
E, niestety nie można zwiększyć prędkości maksymalnej, co jest dla mnie strasznym okropieństwem.
No. Ale pa ile się nagle ich tam z tyłu respi?
No. E, tylko jednak nie podoba mi się to, że tu jest tyle policji, a łódka nie chce zacząć płynąć szybciej.
Weźmy, przejmijmy ich łódkę.
Ale to ona się utopi.
Czemu?
Bo... Ty, tam Jezus jest!
Gdzie?
Tam typek chodzi po wodzie.
Gdzie?
E, czekaj, gdzie, gdzie, gdzie on był? Ty, no tam był Jezus, ewidentnie.
Gdzie?
Nie wiem właśnie, znaczy wiem, że był. Ja chyba, że mi się tekstura łódki nie wygenerowała.
Eee, nie wiem. Ale jako, jak właśnie Jezusowie byli moimi bodyguardami, to już nie, nic mi nie dziwne.
Dobra. Panie kapitanie, pora płynąć. Teraz to ty jesteś kapitanem.
Okej, lecimy.
Jezus Maria, co ja zrobiłem? Dlaczego dałem mu pi- pilotować tę łajbę?
No spokojnie, panie majster. E, damy radę.
Spokojnie.
Ta, spokojnie i Karol, który pilotuje łódź na środku oceanu.
Właśnie, na oceanie. Co się może stać?
Właśnie, co się może stać? Przecież płyniemy tylko jednym wielkim kutrem rybackim, który, w którym udajemy ty Titanica.
No. To wiesz co? Z tego chyba wyjdzie najdłuższy odcinek na moim kanale.
<laughs> Chłopie, jakbyś nagrał na swój kanał, gdzie, pro, gdzie prowadzisz live'a, na którym płyniesz taką łódź.
A nie możesz czegoś zrespić.
Ja sobie mogę zrespić.
Ale weź coś nam zresp.
Nie, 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 nie. Ja sobie zrespię.
Nie no, no chodź tu.
Tak, taką szalupę ratunkową, taką, taką, taką...
No chodź, no to dawaj, dawaj.
Czekaj, szalupę ratunkową, o kurde.
Hej, gdzie ty? Gdzieś, gdzieś ty. O panie.
Nawet nie wiem w sumie co, co zrespiłem.
No, jakąś motorówę.
Cholera, zdążył wsiąść.
<laughs> Widzisz. No i zobacz, o wiele szybsze, nie?
Nieprawda. My się tam bawiliśmy w piratów, a to jest jakieś gówno.
No tam to były morskie opowieści, ale...
A tu jest film o, a tu jest film o facetach w łódce.
Bo... No.
Dobra. Jak już jesteśmy przy filmie przy facetach w łódce, to teraz trzeba zrobić tak. Dam masę pojazdu sto kilogramów.
Czyli najlżejszy.
Nie no, bo jeszcze mogę dać minus sto kilogramów.
To co on będzie wtedy?
Nie wiem, dałem teraz.
No nie wiem. Nie...
Gdyby nie woda, to zgaduję, żebyśmy lecieli cały, cały czas w tej samej płaszczyźnie.
No. Na samochodzie jakimś będzie to można tego... Na moim rusku. Rusku Tusku.
A rusku, tusku, dla... Dobra, to będziemy sobie teraz łowić ry ryby.
Tylko wiesz, ty to masz niekończące się tego.
Ja mam po prostu... Ja mam wędkę. Gdzie płyniesz?
No widzisz.
Rybki najpierw.
No, no, no dobra, dobra.
Dobra, to, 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 to będziemy łowić. Pa.
Okej. <laughs>
Cip, cip, taś, taś. Nic się nie wyławia, jakieś to popsute. Twoja wina.
No. No nie. Podpalę się, no.
Nie no, żartuję, dalej będę prowadził. Nie, czekaj.
Teraz możemy jechać. W ogóle...
Myślę, że granata tam rzuciłeś.
Nie, nie, spokojnie. W ogóle dopiero teraz zauważyłem, że jesteśmy w sumie już na, na wybrzeżu Los Santos. Znaczy w sumie...
No jak?
W sumie to Sandy Shores. Nie, już czekaj, to jest, to jest Paleto Bay.
Do trzech razy sztuka.
Dokładnie. Patrz, tu jest port.
Ma. W Fortnite jest taka miejscówka, której nazwy nie pamiętam. <laughs> I też tam jest takie molo.
Pa, jak idealnie zaparkowałem.
O.
Aż łódź wybuchła z tego zachwytu.
No widzisz. Aż się zapaliła. O, ranga wzrosła, wróg publiczny. <laughs>
No bo wy, wy, wybuchłeś.
Jak wybuchłem?
Ja, ja cię wysadziłem.
Niemożliwe. To łódka wybuchła. Ale że ze mną to inna sprawa. Opa, jakiś sapany gościu do ciebie z bronią.
No bo, bo to twoja wina.
Jak mu...
To, to ty jesteś moim partnerem.
To wszystko twoja wina.
Co moja, co moja.
Czekaj, bo ten gościu się tam do ciebie pruje, no. Weź go spasakuj.
Dałem mu w mordę, lol.
No myślałem, że coś lepiej będzie.
Lepiej mówisz.
Pachołek. Idź, pachołku. Ty.
Ej, ups. No jeszcze sam wbiegłeś w to.
No, ale nie we mnie, no.
Sam w to teraz wbiegłeś. Ty, bo molo się pali, o kurde.
Spokojnie. Eee, spokojnie, nie rozpali się.
No No dobra, teraz trzeba wziąć jakiś taki samochód. Um, dobra, i dajemy masę na minus. No i, no i, no i dałem. I w sumie to czuję, że jest lżejszy już teraz.
Um.
Prowadzenie to
Czy, a jak ja będę prowadził, to też będzie taki lekki?
powinien. Tylko czekaj, jeszcze dam efekt, żeby się nim nie dało jeździć. O, o teraz.
No.
Wszystko pod kontrolą tutaj.
Weź włącz jeszcze te koguty, to ci będą zjeżdżać.
Bo wtedy będą mi przeszkadzać nie zjeżdżać.
No.
Nie wiem, ile zrobiłem trzysta sześćdziesiąt.
Mogę policzyć na filmie.
<laughs>
<laughs>
Dobra, jedziemy dalej. Dobra, trzeba trochę trakcji zwiększyć.
Ło. No.
Oj, oj, oj. No nie da się tym jeździć, no.
No samochód z papieru.
Jeszcze może dom z papieru.
No właśnie mia- chciałem to jakoś nawiązać, ale no, no nie dało się, no.
Dobra, panie, jak chcesz, to sobie pan jeździsz.
No dawaj, no.
Tylko nie...
Eee, to jeździ normalnie, tak samo, ale skam. O!
Oj, Jezu! Uciekaj tam granat.
<laughs> No, no tego motora jeszcze próbował jechać bez koła.
E, bije mnie. O, nie żyje. On sam umarł. Normalnie szedłem i on już nie żył.
No zawału dostał. No sprinter tu taki biegnie jeden. Zoba jaki, ja, zoba jak biegnie, jak ucieka.
Gdzie?
Wiesz co, chyba się potknął.
A, tak myślałem. A to, to, to żaden sprinter.
No, no widzisz, no nawet dobrze butów zawiązać nie umie.
Co za... To jest, ej. No,
Dziękuję za oglądanie.